Wracasz do domu, a tam kałuża w bucie, znasz to? Od razu myślisz, ona się mści, to kara za to, że spóźniłem się z pracy. Prawie każdy kociarz choć raz podejrzewał swojego pupila o knucie podstępnych planów zemsty. Ale co, jeśli powiem ci, że koty w ogóle nie są zdolne do mszczenia się w ludzkim znaczeniu tego słowa? Że każda plama poza kuwetą to nie akt agresji, ale wręcz rozpaczliwy list, który twój zwierzak próbuje ci przekazać? W tym materiale rozszyfrujemy 20 najczęstszych sygnałów, które koty zostawiają nam w tak nieprzyjemny sposób. Obiecuję, że po seansie spojrzysz na swojego futrzanego przyjaciela zupełnie inaczej. Gotów odkryć, co naprawdę siedzi w głowie twojego kota. Zanim przejdziemy do konkretnych przyczyn, musimy zrozumieć jedną kluczową sprawę. Dla kota kuweta to nie jest zwykłe miejsce do załatwiania się, to absolutnie kluczowy element kociego terytorium powiązany z bezpieczeństwem, zdrowiem i komunikacją. Na wolności zapachy wydzielin służą do oznaczania terenu i zbierania informacji o innych osobnikach. Zakopując swoje odchody, kot, będący przecież małym i ostrożnym drapieżnikiem, ukrywa swoją obecność przed większymi wrogami. Dlatego każde odstępstwo od tego rytuału to poważny sygnał. Kot nie próbuje cię zdenerwować ani celowo zrobić na złość. On albo odczuwa ból fizyczny, albo czuje się zagrożony, albo jego instynkty wręcz krzyczą, że coś jest nie w porządku z jego azylem, czyli kuwetą. Zapamiętajcie, kot, który ignoruje kuwetę, to kot, który ma problem. Na początek, co jest absolutnie kluczowe, musimy wykluczyć przyczyny zdrowotne. Zajmiemy się najpierw infekcjami dróg moczowych, czyli potocznie mówiąc zapaleniem pęcherza. Wyobraźmy sobie, że każda wizyta w toalecie wiąże się z ostrym, przeszywającym bólem. Automatycznie zaczynacie kojarzyć to miejsce z cierpieniem i podświadomie będziecie go unikać. Dokładnie to samo przeżywa kot. Podchodzi do kuwety, próbuje się załatwić, odczuwa ból i dochodzi do wniosku, że to właśnie kuweta jest winna. Następnym razem poszuka innego, bezpieczniejszego miejsca, na przykład miękkiego dywanu albo waszego łóżka, ponieważ jego mózg desperacko szuka sposobu, by uniknąć tego cierpienia. Oznaki choroby to częste kucanie, miauczenie podczas oddawania moczu, a czasem nawet krople krwi w moczu. To nie jest koci kaprys, to poważna dolegliwość, która wymaga natychmiastowej wizyty u weterynarza. Karząc zwierzę w takiej sytuacji, tylko pogłębimy jego stres i cierpienie. Zamiast złości okażcie współczucie i jak najszybciej zabierzcie pupila do lekarza. Inną poważną przyczyną zdrowotną, często mylnie interpretowaną jako złe zachowanie, jest kamica moczowa, ICD, czyli stan, w którym w pęcherzu tworzą się kryształy lub kamienie. Mogą one drażnić delikatne ścianki pęcherza, a nawet całkowicie zablokować cewkę moczową. Ból towarzyszący kamicy może być znacznie silniejszy niż ten przy zwykłym zapaleniu pęcherza.
Kot może spędzać w kuwecie mnóstwo czasu, napinać się, ale mocz wydobywa się tylko kroplami albo nie leci wcale. Jest to stan bezpośrednio zagrażający życiu, zwłaszcza u kocurów, których cewka moczowa jest naturalnie węższa. Zwierzę będzie szukało chłodnych, gładkich powierzchni, takich jak płytki w łazience czy umywalka, próbując w ten sposób złagodzić pieczenie i ból. Jeśli zauważysz, że twój kot przesiaduje w kuwecie bez rezultatu, albo wręcz przeciwnie, unika jej i oddaje mocz w dziwnych miejscach, natychmiast pędź do kliniki weterynaryjnej. Każde opóźnienie może kosztować twojego zwierzaka życie. Ignorowanie kuwety w tym wypadku to nie jest zwykły sygnał. To rozpaczliwe wołanie o pomoc z powodu nieznośnego bólu, które musimy usłyszeć. Czy zastanawialiście się kiedyś, czy powodem mokrych niespodzianek na podłodze może być ból stawów? Artretyzm to problem nie tylko osób starszych, ale również kotów, zwłaszcza tych, które przekroczyły 10. rok życia. Dla kota z bolącymi łapami czy kręgosłupem wskoczenie do kuwety o wysokich brzegach jest tym samym, czym dla człowieka z chorym kolanem wejście na piąte piętro bez windy. To sprawia ból i jest trudne. Za każdym razem, gdy kot pokonuje tę przeszkodę, odczuwa dyskomfort, a z czasem zaczyna unikać źródła bólu. Wybierze łatwiej dostępne miejsce, gdzie nie musi nadwyrężać bolących stawów. Jeżeli wasz starszy kot nagle zaczął załatwiać się poza kuwetą, przyjrzyjcie się jego sposobowi poruszania się. Być może stał się mniej aktywny, unika skoków lub utyka. Rozwiązanie może być bardzo proste. Wymieńcie kuwetę na model z niskim wejściem, tak aby kot mógł do niej bez problemu wchodzić. Ta niewielka zmiana może diametralnie odmienić sytuację i przywrócić komfort waszemu starzejącemu się przyjacielowi. Problemy z załatwianiem się poza kuwetą mogą być też wynikiem chorób ogólnoustrojowych, takich jak przewlekła niewydolność nerek czy cukrzyca. Obie te dolegliwości wywołują polidypsję, czyli wzmożone pragnienie, a w konsekwencji poliurię, nadmierne i częste oddawanie moczu. Mówiąc prościej, kot zaczyna pić i sikać znacznie więcej niż zazwyczaj. Jego pęcherz moczowy napełnia się szybciej, przez co może po prostu nie zdążyć dobiec do kuwety. Ponadto kuweta brudzi się znacznie szybciej, co również może odstraszyć tak czyste zwierzę. Możesz zauważyć, że miska na wodę jest non-stop pusta, a plamy, często dość duże, pojawiają się w różnych miejscach domu. To nie znaczy, że kot stał się niechlujny. To znak, że jego organizm przestaje sobie radzić i pilnie potrzebuje konsultacji ze specjalistą. Wczesna diagnoza i odpowiednia terapia wspomagająca pomogą nie tylko rozwiązać problem z załatwianiem się, ale też znacząco wydłużą i poprawią jakość życia Twojego pupila. Kłopoty mogą dotyczyć nie tylko układu moczowego, ale równie często związane są z problemami żołądkowo-jelitowymi. Zaparcie lub biegunka to ogromny stres i dyskomfort dla każdego stworzenia.
Gdy kot ma zaparcia, może w kuwecie bardzo się wysilać, odczuwać ból, ale niestety bez efektu. Podobnie jak przy zapaleniu pęcherza zaczyna łączyć kuwetę z przykrymi doznaniami i szukać alternatywnego miejsca. Z kolei przy biegunce parcia mogą być tak nagłe i intensywne, że zwierzę po prostu nie zdąży dotrzeć do swojej toalety. Jeśli znajdziesz biegunkę poza kuwetą, nie myśl o złośliwości. Natychmiast rozważ możliwość zatrucia, infekcji lub zaostrzenia przewlekłej choroby układu pokarmowego. Zwróć uwagę na apetyt kota, jego poziom aktywności oraz to, czy nie występują wymioty. Wszelkie odstępstwa od normy w połączeniu z problemami z wypróżnianiem to poważny sygnał, że należy niezwłocznie udać się do weterynarza. Skoro wykluczyliśmy już te najbardziej oczywiste przyczyny medyczne, skupmy się na samej kuwecie. A pierwsza, najprostsza, ale i najczęściej spotykana przyczyna to brud w kuwecie. Wyobraź sobie, że wchodzisz do publicznej toalety, a tam, delikatnie mówiąc, panuje straszny bałagan. Mało prawdopodobne, że zechcesz tam załatwić swoją potrzebę. Koty mają węch 14-krotnie silniejszy niż ludzie. To, co dla nas jest jeszcze do wytrzymania, dla kociego nosa jest prawdziwym atakiem chemicznym. Koty to z natury niesamowite czyściochy. W środowisku naturalnym zakopują swoje odchody, żeby drapieżniki nie wyczuły ich obecności. Brudna, intensywnie pachnąca kuweta sygnalizuje im niebezpieczeństwo, daje znać, że ich lokalizacja została odkryta. Dlatego, jeśli kot zastaje swoją toaletę brudną, instynktownie szuka miejsca czystego i bezpiecznego. Zasada jest prosta. Stałe odchody należy usuwać na bieżąco. Natomiast całkowita wymiana żwirku i umycie kuwety delikatnym środkiem bezwonnym powinny odbywać się minimum raz w tygodniu. To absolutna podstawa kociego savoir-vivre'u łazienkowego. Rozmiar ma znaczenie, zwłaszcza gdy mówimy o kuwecie dla kota. Bardzo często właściciele, zwłaszcza tych małych kociąt, kupują małą, schludną kuwetę, która idealnie pasuje do wystroju łazienki. Problem w tym, że kocie rośnie, a kuweta pozostaje ta sama. Idealnie byłoby, gdyby kuweta była 1,5 raza dłuższa niż kot, licząc od nosa do nasady ogona. Zwierzę musi mieć możliwość swobodnego wejścia, obrócenia się, wygodnego załatwienia potrzeb, a następnie spokojnego zakopania, bez obijania się o brzegi. Jeśli kuweta jest za mała, kot czuje się w niej skrępowany, jak w zbyt ciasnym pudełku. Jest mu niewygodnie, przez co może zdarzyć się, że nie trafi, brudząc sobie łapy, co jest źródłem dużego dyskomfortu. W rezultacie znajdzie sobie bardziej przestronne miejsce. Na przykład na twoim perskim dywanie. Dlatego, jeśli twój kot urósł, a problemy z załatwianiem się pojawiły się niedawno, po prostu zmierz go i kuwetę. Być może nadszedł czas na upgrade i zakup przestronniejszego modelu.
Oprócz samego rozmiaru kluczowy jest także rodzaj kuwety. Na rynku mamy obecnie olbrzymi wybór. Są otwarte, są zabudowane w formie domków z bardzo wysokimi brzegami, z sitkami, a nawet automatyczne i samoczyszczące. Pamiętajmy jednak, że to, co nam wydaje się wygodne i estetyczne, dla kota może okazać się prawdziwym koszmarem. Weźmy na przykład kuwety, domki. Owszem, ukrywają one zawartość i ograniczają zapachy, ale wiele kotów czuje się w nich po prostu uwięzionych. W takim zamkniętym pomieszczeniu koncentrują się wszystkie nieprzyjemne zapachy, a jedyne wyjście może zostać zablokowane przez drugiego kota, a nawet przez dziecko. Zwierzę czuje się wtedy bezbronne i zagrożone. Kuwety o bardzo wysokich brzegach są niewygodne dla małych kociąt, a także dla kotów starszych lub chorych. Automatyczne kuwety mogą z kolei wystraszyć zwierzaka głośnym dźwiękiem mechanizmu czyszczącego. Najlepszym i najbardziej uniwersalnym rozwiązaniem, które sprawdza się u większości kotów, jest prosta, duża, otwarta kuweta o komfortowej wysokości brzegów. Jeżeli zdecydujesz się na zmianę typu kuwety, zawsze zostaw obok tę starą, aby kot miał możliwość wyboru. Wyobraź sobie, że całe życie spacerowałeś po miękkim piasku, aż nagle kazano ci iść boso po ostrym żwirze. Bolałoby, prawda? Dokładnie tak samo koty odczuwają różnicę między żwirkami. Mają niewiarygodnie wrażliwe opuszki łap. Niektóre żwirki, zwłaszcza te z dużymi, ostrymi kryształkami silikagelu lub gruboziarnistym drewnem, mogą powodować u nich fizyczny dyskomfort. Kotu po prostu sprawia ból stawanie na tych kamieniach. Instynktownie koty wybierają drobny, miękki żwirek przypominający piasek lub ziemię, w którym łatwo się kopie. Jeśli niedawno zmieniłeś markę lub rodzaj żwirku i od tego momentu zaczęły się problemy, najprawdopodobniej to właśnie jest przyczyną. Spróbuj wrócić do starego żwirku albo zaproponuj kotu kilka kuwet z różnymi rodzajami. Obserwuj, który z nich wybierze. Często koty same podpowiadają nam właściwe rozwiązanie. Wystarczy być wystarczająco uważnym, by to dostrzec. Pamiętamy, jak ważny jest wrażliwy koci węch w kontekście czystości kuwety. Taki sam problem pojawia się w przypadku żwirków zapachowych. Producenci dodają tam aromaty, lawendę, puder dla niemowląt czy morską bryzę, aby zamaskować nieprzyjemne zapachy, które przeszkadzają nam, ludziom. Ale dla kota, którego nos jest wielokrotnie wrażliwszy, ten rzekomo przyjemny zapach jest duszący i chemiczny. Kot nie chce, żeby jego toaleta pachniała fiołkami. On chce, żeby pachniała niczym. Intensywny, sztuczny zapach może kompletnie zniechęcić kota do korzystania z kuwety.
W rezultacie zacznie szukać miejsca o neutralnym zapachu. Zatem złota zasada przy wyborze żwirku brzmi: zero perfum. Zawsze wybieraj opcje bezzapachowe. Najlepszy zapach dla kota to zapach czystości, a nie sztuczny odświeżacz. Jeżeli naprawdę chcesz walczyć z nieprzyjemnymi zapachami, po prostu częściej sprzątaj kuwetę. Możesz też używać specjalnych pochłaniaczy zapachu na bazie węgla, zamiast polegać na perfumach. Kiedy w domu mieszka więcej niż jeden kot, w grę wchodzą złożone czynniki społeczne. W tym miejscu obowiązuje złota zasada behawiorystów zwierzęcych. Liczba kuwet powinna być równa liczbie kotów plus jedna dodatkowa. Czyli jeśli masz dwa koty, potrzebujesz trzech kuwet. Jeśli trzy koty, czterech kuwet. Dlaczego? Koty to zwierzęta terytorialne i mogą nie chcieć dzielić swojej toalety z innymi domownikami. Bardziej dominujący kot może pilnować kuwety i blokować do niej dostęp bardziej lękliwemu pupilowi. W rezultacie ten drugi kot nie będzie miał gdzie się załatwić i poszuka sobie alternatywnego miejsca. Posiadanie kilku kuwet rozstawionych w różnych częściach domu zapewnia kotom wybór i znacząco obniża rywalizację o zasoby. To pozwala uniknąć konfliktów i gwarantuje, że każdy zwierzak będzie miał dostęp do czystej i bezpiecznej toalety w każdej chwili. Nie oszczędzaj na kuwetach, jeśli masz kilka kotów. To inwestycja w czystość twojego domu i przede wszystkim spokój twoich czworonożnych przyjaciół. Nawet idealna kuweta z najlepszym żwirkiem może zostać zignorowana, jeśli postawimy ją w niewłaściwym miejscu. Gdzie zazwyczaj ląduje kocia toaleta? W łazience, toalecie, na korytarzu. Często jest to miejsce tuż obok pralki, która nagle zaczyna hałasować i wibrować, albo w ciągle przechodnim korytarzu, gdzie nieustannie ktoś chodzi i trzaskają drzwi. Dla kota załatwianie potrzeb to moment wrażliwy. Musi czuć się wtedy w pełni bezpiecznie. Hałas, zgiełk, nagłe głośne dźwięki. Wszystko to wywołuje stres i skutecznie odstrasza od kuwety. Pamiętaj też, by nigdy nie stawiać kuwety obok misek z jedzeniem i wodą. Żadne zwierzę nie będzie jeść tam, gdzie załatwia swoje potrzeby fizjologiczne. To podstawowy instynkt higieny. Idealne miejsce na kuwetę to cichy, spokojny i ustronny zakątek, ale z dobrą widocznością. Kot musi mieć możliwość kontrolowania wszystkich podejść. Znajdź taki kąt w swoim domu, a być może problem z kuwetą rozwiąże się sam. Koty to istoty przyzwyczajenia. Jakakolwiek zmiana w ich stałym otoczeniu może wywołać u nich ogromny stres. Niedawna przeprowadzka do nowego mieszkania, remont czy nawet zwykłe przemeblowanie to dla kota prawdziwa katastrofa. Cały jej świat, zbudowany na znajomych zapachach, po prostu się rozpada. W stanie stresu i dezorientacji kot może zacząć znaczyć teren moczem. Robi to, by przykryć nowe, obce zapachy swoim własnym i poczuć się pewniej. To nie jest próba zniszczenia nowej kanapy.
To rozpaczliwa próba odzyskania poczucia bezpieczeństwa, stworzenia wokół siebie wyspy stabilności. W takim okresie kluczowa jest cierpliwość. Pomóż kotu się zaadaptować. Zorganizuj mu przytulne schronienie ze starymi znajomymi przedmiotami. Użyj adapterów feromonowych. Baw się z nim, pokazując, że nowy dom jest bezpiecznym miejscem. I pod żadnym pozorem go nie karć. Twoje wsparcie jest jej teraz potrzebne jak nigdy dotąd. Nawet rzadkie, ale głośne i niespodziewane dźwięki potrafią skutecznie zniechęcić kota do korzystania z kuwety. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Kot załatwia swoje potrzeby w spokoju, a nagle za oknem wybucha głośny fajerwerk, sąsiad odpala wiertarkę udarową albo coś ciężkiego spada na podłogę. Kot w panice wyskakuje z kuwety i ucieka. W jego mózgu natychmiast tworzy się trwałe negatywne skojarzenie. Kuweta oznacza strach i niebezpieczeństwo. Następnym razem zwierzak po prostu przestraszy się i nie będzie chciał do niej podejść. Takie odrzucenie może nastąpić nawet po jednym pojedynczym incydencie. Szczególnie wrażliwe są na to koty płochliwe i lękliwe. Jeśli problem z kuwetą pojawił się tuż po jakimś hałaśliwym wydarzeniu, na przykład po sylwestrze czy głośnej imprezie w waszym mieszkaniu, najprawdopodobniej właśnie to jest powodem. Będziecie musieli uzbroić się w cierpliwość i pomóc swojemu kotu na nowo uwierzyć, że jego toaleta jest miejscem całkowicie bezpiecznym. Czasem źródłem problemów staje się coś zupełnie nieoczekiwanego. Kupiłeś nowy fotel, przyniosłeś do domu duże pudło, albo odwiedził cię ktoś z psem, a jego zapach został na wycieraczce w przedpokoju. Dla nas to drobiazgi, ale dla kota to inwazja. Obcy, potencjalnie niebezpieczny zapach wkroczył na jej terytorium. Żeby zaznaczyć swoje prawa i poczuć się panem sytuacji, kot może zostawić swój zapachowy ślad, czyli po prostu oznakować źródło tego nowego zapachu. Mówi w ten sposób: to jest mój dom i tu musi pachnieć mną. To instynktowne zachowanie, które ma na celu obronę terytorium. Dlatego, kiedy przynosimy do domu nowe rzeczy, zwłaszcza meble czy dywany, dajmy kotu czas, by je obwąchał i przyzwyczaił się do nich. Możemy też wetrzeć w nowy przedmiot szmatkę, którą wcześniej wytarliśmy kota. Przeniesie to na przedmiot znajomy, bezpieczny zapach. Negatywne skojarzenia z kuwetą nie muszą wynikać tylko ze strachu. Może to być sytuacja, gdy łapaliście kota w pobliżu kuwety, żeby zaaplikować mu niesmaczny lek albo zrobić zastrzyk, albo co gorsza karaliście go, wtykając nos w kałużę, a potem zanosiliście do kuwety. W umyśle zwierzęcia kuweta zaczyna kojarzyć się z karą, przymusem i nieprzyjemnymi zabiegami. Nic dziwnego, że będzie unikał tego miejsca za wszelką cenę. Każda negatywna interakcja, która miała miejsce w pobliżu kuwety, może na długo zniechęcić kota do korzystania z niej. Zapamiętajcie więc, obszar wokół kuwety musi być strefą stuprocentowego bezpieczeństwa i pozytywnych skojarzeń. Nigdy nie krzyczcie ani nie każcie kota w pobliżu jego toalety. Wszelkie nieprzyjemne interwencje medyczne przeprowadzajcie w innym pomieszczeniu, W domach, gdzie mieszka kilka zwierząt, jedną z przyczyn problemów z kuwetą mogą być ukryte konflikty. Jeden kot może zastraszać drugiego, uniemożliwiając mu swobodne korzystanie ze wspólnych zasobów, w tym z kuwety. Jest to tak zwana blokada zasobu. Możesz nawet nie zauważać jawnej agresji. Zastraszanie może przybierać formę intensywnego wpatrywania się, zablokowania drogi do kuwety lub syczenia, gdy drugi zwierzak próbuje się do niej zbliżyć. W rezultacie kot podporządkowany, czyli ten słabszy, boi się skorzystać z toalety i jest zmuszony szukać ustronnych zakamarków, gdzie nikt go nie niepokoi, na przykład za kanapą czy w szafie. Jeśli masz kilka zwierzaków, a problemy z kuwetą dotyczą tylko jednego z nich, powinieneś bardzo uważnie przyjrzeć się ich wzajemnym relacjom. Może się okazać, że konieczne będzie nie tylko zwiększenie liczby kuwet, ale także praca nad ich wspólnym funkcjonowaniem poprzez stworzenie dla każdego kota własnej, bezpiecznej przestrzeni. Pojawienie się nowej osoby w rodzinie, niezależnie czy jest to partner noworodek, czy po prostu gość, który zagościł na dłużej, to dla kota prawdziwa rewolucja. Dotychczasowy porządek życia zostaje zaburzony, zmieniają się zapachy, a kotu poświęca się mniej uwagi. Wszystko to prowadzi do stresu i uczucia zazdrości. Dokładnie tak samo jest w przypadku pojawienia się w domu nowego zwierzaka. Kot może odczuwać, że jego terytorium i pozycja w stadzie są zagrożone. I jednym ze sposobów radzenia sobie z tym stresem jest, jak zwykle, znakowanie terytorium. Zostawiając swój zapach na przedmiotach nowego członka rodziny, kot próbuje połączyć swoją woń z jego zapachem, niejako włączając go do swojej grupy. Może to być też wręcz przeciwnie sposób na stanowcze zaznaczenie swoich praw. W tym okresie szczególnie ważne jest, aby poświęcać kotu więcej uwagi, pokazywać mu, że nadal jest kochany, a jego miejsce w rodzinie jest niepodważalne. Czasami załatwianie się poza kuwetą to wołanie o uwagę. Jeśli kot czuje się samotny, ma za mało zabawy i interakcji, może uciekać się do takich destrukcyjnych zachowań. Szybko odkrywa, że kałuża w widocznym miejscu z pewnością wywoła u właściciela gwałtowną reakcję, nawet jeśli negatywną, wciąż jest to reakcja, wciąż jest to uwaga. Kot nie robi tego ze złośliwości. To jest jego sposób, by powiedzieć: hej, jestem tutaj, proszę zauważ mnie, nudzę się i jestem samotny. Jeśli dużo pracujesz, a kot całymi dniami siedzi sam, a problemy z kuwetą pojawiają się właśnie wtedy, gdy jesteś w domu, zastanów się. Być może twojemu pupilowi brakuje po prostu kontaktu i uwagi. Spróbuj poświęcić co najmniej 15 do 20 minut dziennie na aktywne zabawy z kotem. To pomoże rozładować jego stres, wzmocni waszą więź, a potrzeba używania tego dziwnego sposobu na zwrócenie uwagi zniknie samoistnie.
I wreszcie musimy pamiętać o zmianach związanych z wiekiem. U starszych kotów, podobnie jak u ludzi, może rozwinąć się dysfunkcja poznawcza, czyli po prostu demencja starcza. Kot może zapomnieć, gdzie znajduje się jego kuweta. Może wyglądać na zagubionego, bezcelowo błądzić po mieszkaniu, a nawet głośno miauczeć w nocy. W takim stanie może załatwić się tam, gdzie akurat ją potrzeba zaskoczy, bo po prostu nie może sobie przypomnieć, gdzie jest jej toaleta. Co więcej, u starych zwierząt często pogarsza się wzrok i węch, co dodatkowo utrudnia odnalezienie kuwety. Jeśli twój kot jest już w bardzo podeszłym wieku i zauważasz u niego objawy dezorientacji, okaż mu maksymalne pokłady cierpliwości i troski. Być może warto postawić kilka dodatkowych kuwet w tych pomieszczeniach, gdzie najczęściej przebywa, by ułatwić jej zadanie. To nie jest jej wina, to po prostu starość, a ona desperacko potrzebuje twojej pomocy i wyrozumiałości. Przeanalizowaliśmy 20 możliwych przyczyn i jak widzicie, żadna z nich w ogóle nie ma związku z zemstą. Najważniejszy, a być może najbardziej zaskakujący wniosek jest taki. Wasz kot nigdy nie robi tego złośliwie. Kałuża poza kuwetą to jej jedyny sposób na zakomunikowanie problemu, bólu, strachu, stresu czy dyskomfortu. To jej wołanie o pomoc. Naszym zadaniem jako kochających opiekunów nie jest złość ani karanie, ale próba zrozumienia, co dokładnie kot chce nam przekazać. Czasami rozwiązanie problemu, który wydawał się nierozwiązywalny, okazuje się zaskakująco proste. Wystarczy zmienić żwirek, przesunąć kuwetę o 2 metry albo kupić model z niższymi krawędziami. A innym razem taka mokra wpadka staje się pierwszym symptomem poważnej choroby. Wtedy szybka wizyta u weterynarza może uratować waszemu pupilowi życie. Wasz kot to nie jest żaden złoczyńca. To wasz przyjaciel, który po prostu nie potrafi mówić i w pełni wam ufa. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeśli był dla was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych sekretów ze świata naszych zwierzaków. A teraz pytanie do was. Czy mierzyliście się z tym problemem? Co pomogło właśnie w waszym przypadku? Podzielcie się swoją historią w komentarzach, bo wasze doświadczenie może pomóc komuś innemu.